Witam w kolejnym miejscu z naszej aplikacji Miejsca Mocy. Jestem na zamku Czocha. Tutaj, jeżeli chodzi o energię, którą czuć, to mogę powiedzieć tak. W samym zamku jest dość niska energia. Jest też dużo pomieszanej energii, energii tak zwanej żywej i martwej, czyli energii, która łączy dwa światy. Światy żywych i światy zmarłych. Dlaczego ta energia jest tak zamieszana w tym zamku? Dlatego, że tu, zanim zamek powstał, były właśnie przejścia między wymiarami. Słowianie tutaj mieli cudowne, piękne portale, odprowadzali tutaj swoich bliskich na drugą stronę. Słowianie wierzyli, że żyjemy wiecznie i wiedzieli, że jest przejście do innego wymiaru. Stąd przy rzekach budowali cudowne, piękne kręgi, w których to odbywała się cała ceremonia przejścia na drugą stronę. I ta energia przejścia portalu między jedną a drugą stroną jest odczuwalna, ale tutaj przed zamkiem. Również przy wodzie. Natomiast w samym zamku tej energii takiej nie ma. Ta energia została zaburzona i tym, co robiło wojsko, i tym, co działo się w tym zamku. Jest tutaj dużo energii tak zwanej agresji, energii smutku, żalu, energii, która jest nie do końca sympatyczna. Natomiast jeżeli się chodzi po zamku, to jest to energia taka obojętna, ale nie energia, która was podładuje czy naładuje jakąś energią zdrowia, energią życia. Przedzamcze, tu już jest inaczej. Tu jest energia przyjemności, energia relaksu i tutaj, kiedy ktoś użyje medytacji, połączy się na pewno ze światem zmarłych, ze światem innych wymiarów, tak to mogę powiedzieć. Tu bardzo przyjemna energia do połączenia się z innymi wymiarami, innymi światami, światem zmarłych. Jeżeli ktoś chciałby odwiedzić swojego zmarłego, to tutaj będzie miał takie miejsce, w którym na pewno może tego dokonać. Natomiast w samym zamku już tak pięknie nie jest, więc wszystkich zapraszam na zewnątrz zamku. Jeżeli ktoś chciałby się podładować i chciałby spędzić tak miłe chwile z podróżą w zaświaty. To, co było piękne, to to, że kiedy zwiedzałem zamek, to zawsze Wszechświat podarowuje mi jakiś prezent. Tym razem było spotkanie z autorem książek na temat Słowian, czyli z Rafałem Jakubowskim. Te dwie książeczki, które właśnie sprzedawał na targach książki, które odbywają się w tym zamku dzisiaj, pokazują mi, że zawsze kiedy szukamy odpowiedzi na pytania, Wszechświat skieruje nas do odpowiednich ludzi. I w momencie, kiedy zapytałem się Rafała, jaką czuje tutaj energię, to on natychmiast powiedział to samo, co ja, czyli energię niską w zamku, ale na zewnątrz zamku jest już zupełnie inna energia. I kiedy zaczęliśmy rozmawiać na temat Słowian, to okazało się, że dokładnie czuje tą samą energię, co ja, czyli energię przejścia między dwoma światami. I w ten sposób mogę wam powiedzieć, że tutaj na pewno odetchniecie, odprężycie się, ale też i połączycie się ze swoimi zmarłymi, połączycie się z innymi światami, bo również jest tutaj mocna energia Słowian.
Ale przed zamkiem, jeszcze raz powtarzam, tutaj możecie się połączyć ze Słowianami, z naszymi przodkami i zobaczyć piękno, które tutaj było, zanim powstał ten zamek. Dlatego zapraszam wszystkich do następnych miejsc mocy. Postaram się opisać to, co widzę w miejscach mocy. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć kolorami, jak wygląda miejsce mocy, to mogę powiedzieć tak, że kiedy patrzę na zamek, to widzę trzy kolory. Biel, czerń i szarość. Szary informuje mnie, że jest tutaj portal między światami żywych i zmarłych. Natomiast portal białego światła, oczywiście dla wszystkich zmarłych, którzy chcą odejść do światła, i czarny dla tych wszystkich, którzy rozrabiali. Ponieważ w tym zamku jest dużo energii cierpienia, energii smutku, energii żalu, energii istot, które gdzieś zostały odprowadzone w tym zamku albo po prostu żyły świadomością jednego życia, więc błąkają się po tym zamku. Więc nic dziwnego, że te zjawiska nadprzyrodzone, które się tutaj dzieją w tym zamku, tak zwane nawiedzenia, ataki duchów na ludzi, pokazują, że dokładnie te portale jeszcze działają. No i w tym momencie tutaj widać, że wiele osób próbowało oczyścić to miejsce i stąd te dwa kolory tych energii do portalu, gdzie odejdą osoby do światła, i do portalu do ciemności. Natomiast kolor szary łączy biel i czerń, czyli tak zwany czyściec, czyli odejście do takiego portalu. Wszystkich serdecznie zapraszam do zwiedzania miejsc mocy. Mam nadzieję, że moje spostrzeżenie na ten temat było Wam pomocne. Do zobaczenia na następnym miejscu mocy.